Zależy nam na tym, żeby umuzykalniać naszą młodzież i żeby pokazywać, że muzyka jest fantastyczna do tego, żeby się bawić i rozwijać.
Można sobie pobębnić. My tam gramy różne schematy. Ja to grałem tam na bębnach tam, ale mnie wzięli do jakiegoś, nie wiem.
Granie na instrumentach, na przykład na pianinie. Lubię grać na pianinie.
No, lubię muzykę, nie interesuję się nią aż tak bardzo jak na przykład innymi rzeczami, ale lubię muzykę, jest fajna.
Właśnie takie warsztaty rozwijają nie tylko poczucie rytmu, ale rozwijają też empatię, wrażliwość.
Jak się okazuje, grać można na wszystkim, to też chcieliśmy dzisiaj pokazać, a mamy fantastycznego mistrza, pana Jacka Kwaśniaka, który pokazuje nam wszystkim, i nauczycielom, i uczniom, i dzięki Państwu materiałowi, także rodzicom, że muzykować można wspólnie, na wszystkim i daje to naprawdę ogromną radość.
Na początku miałem wielki dylemat, czy perkusja, czy akordeon. Wybrałem perkusję, ale pewnego dnia poszliśmy do dyrektora się zapytać, czy mogę jeszcze na akordeon sobie dołożyć? I pan powiedział, że mogę.
Przy graniu na instrumentach używamy dwóch rąk i działają wtedy dwie półkule mózgowe, uruchamiają wiele, wiele takich obszarów, których normalnie nie uruchamiamy. I to powoduje, że szybciej zapamiętujemy, mamy podzielność uwagi.